Zawsze wzrusza mnie ta historia. To zmieniło świat. Alarm. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, bitwa o Anglię. Gordon Cleaver biegnie do swojego Hurricane'a, jest pilotem myśliwca. W pośpiechu zapomina gogli ochronnych. Za chwilę jego życie zmieni się na zawsze. Podczas lotu zabłąkany pocisk roztrzaskuje kabinę. Ten cudem się katapultuje, ale odłamki pleksiglasowej kabiny wbijają mu się w twarz i w oczy. Jego wzrokiem zajmuje się wojskowy okulista doktor Harold Ridley, który ratuje resztki widzenia tylko w jednym oku. Ale fragmenty pleksiglasu muszą zostać. Ich usunięcie to ryzyko całkowitej ślepoty. Osiem lat później, podczas zupełnie innej operacji Ridleya, jeden z obecnych tam studentów mówi: szkoda, że nie da się zastąpić zmętniałej soczewki czystą. Ridley zamarł. Plexiglas, Cleaver, odłamki. Przecież organizm nigdy ich nie odrzucił. Tak narodziła się idea implantów. Rewolucja, która miała przywracać wzrok tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. Ale starsi profesorowie byli nieugięci, nie widzieli przełomu, a Ridley stał się celem ostrej krytyki. Tak ostrej, że doprowadziła do ciężkiej depresji. Na szczęście młodzi lekarze dostrzegli potencjał. Z dużym oporem, ale jednak implanty soczewek zmieniły okulistykę. A wiecie, co jest najpiękniejsze? Wiele lat później, gdy Cleaver już w podeszłym wieku zupełnie stracił wzrok z powodu zaćmy, Ridley wszczepił mu implant. Znowu pleksi w oku, a może łezka?